Jakie treningi albo jaki, na jakich treningach Wam najbardziej zależy, to najczęściej pojawiło, pojawiło się, pojawiła się prośba o zdrowy kręgosłup. Tak więc słuchajcie, dzisiaj zrobimy troszeczkę taki zestaw aktywizująco rozluźniający plecy. Co to znaczy? Przechodzimy do klęku podpartego i lecimy wdech, krowa, wyciągamy się mocno do przodu i do góry. Z wydechem robimy kota, łopatki idą do sufitu. I wdech krowa i wydech kot. I krowa. Starać się to mocno wyciągać, tak? I kot. Dobra. Przechodzimy do pozycji szczeniaka, czyli tutaj przedramiona na matę, pośladki są nad kolanami, czoło jest nad matą i wywijacie dłonie wewnętrzną stroną w stronę sufitu. Wywijamy, wywijamy. Totalny przypadek, że akurat y, odkurzacz y, mi się tutaj zapałętał. Tak to jest często w fuck-upach bywa. No bez kontaktu z podłożem. Dobrze. I teraz jak jesteście w tym szczeniaku, tak, jesteśmy dłoniem, dłońmi wewnętrzną stroną w stronę sufitu. Oddychamy głęboko i aktywizujemy, słuchajcie, tutaj tor brzuszny. Bierzemy głęboki wdech. Z wydechem napinacie mięśnie tutaj brzucha, wychodzicie do góry. Wdech i wydech. I wdech. I wydech. Cofamy. Przechodzimy kolanami na szerokość maty, na szerokość maty, stopy są pod pośladkami i przechodzimy do pozycji dziecka. Przedramiona na matę, czoło jest nad matą i z wydechem wyciągacie oba barki raz na prawo, raz na lewo. Wyciągamy. I druga. Chodzi o to, żebyście jak najintensywniej sami pracowali nad tym, żeby te mięśnie się rozciągnęły, rozerwały. Ja ogólnie jestem największym zwolennikiem stretchingu, jeśli w ogóle stretchingu, to aktywnego, więc on jest dla mnie osobiście najefektywniejszy i najlepszy. Odkładamy się na plecy. Obie stopy wędrują w stronę sufitu. Zaczepiacie sobie prawą, e, prawą łydkę o, lewą, o lewe udo. Puszczacie lewą nogę luźno. Te nogi mają być takie naprawdę po prostu luźne. Dociskacie barki do maty i siłą mięśni rąk, e, klatki piersiowej, brzucha, pleców przyciągacie te nogi do siebie.
Nogi są luźno i delikatnie teraz obie nogi schodzą na lewo. Cały czas dociskacie je do siebie, ale wychodzicie nimi na lewo. I tutaj czuć teraz dość intensywnie rozrywanie się mięśnia pośladkowego gruszkowatego. Dość ciężka jest to tutaj do utrzymania pozycja. Wracamy, prostujemy lewą nogę, prostujemy prawą nogę i podmieniamy. Tak. Puszczamy tą nogę luźno, dociskamy. Tutaj o, oczywiście jest kolosalna różnica. I teraz te obie nogi delikatnie idą na prawo. Dociskamy, dociskamy. U mnie niestety w lewym pośladku jest y, jakiś mały Armagedon. Nie wiem, skąd on się tutaj wziął, ale coś się tutaj bardzo spięło. Słuchajcie, ogólnie jeśli y, macie problem z odcinkiem lędźwiowo-krzyżowym, to weźcie pod uwagę i dużo siedzicie, to weźcie pod uwagę, że większość prawdopodobnie Waszych problemów bierze się z odcinka piersiowego i z pośladka. Odkładamy obie nogi na matę, wyprostowane. Prawa noga jest zgięta, ręce są szeroko tutaj na wysokości barków. Przechodzimy prawą nogą, o, pięknie strzeliło, prawą nogą na lewo tutaj zgiętą, o, i uwaga, oddychamy. Przypominam, słuchajcie, że prawidłowo podczas oddechu oddech napełnia i klatkę piersiową, i, yy, i tor też brzuszny. Oczywiście ten film zostanie na kanale, chyba sobie ucięłam nogę. Czekajcie sekundę, poprawię. Delikatnie. Cześć, cześć. Czekajcie, o, jest, dobra. I teraz od razu przechodzimy do drugiej strony. Ręce szeroko, lewa noga zgięta i przechodzimy. Może strzelić, nie musi. I oddychamy. Nabieramy tyle powietrza, żeby pod wpływem tego, tej ilości powietrza ta noga poszła sama do góry i my sami tym oddechem puszczamy napięcia. Ogólnie bardzo polecam e, wszelkie terapie oddechem i w ogóle naukę oddychania, bo nam się wydaje, że my potrafimy oddychać, a potem człowiek idzie na zajęcia i się uczy, że jednak nie. Dobra. Puszczamy teraz, słuchajcie, stopy razem, kolana luźno i na chwilę puszczamy napięcie tutaj z okolic miednicy i bioder. Chwilę niech to sobie poleży.
Mhm. Wracamy. I teraz lewa noga jest zgięta, kolano w stronę sufitu, prawa stopa idzie na zewnętrzną część lewej nogi. Ręce, tak jak poprzednio, szeroko, można wywinąć wewnętrzną stroną i idziemy oboma kolanami na zewnątrz. Musi, co ty tu robisz? I lewą ręką dociskamy teraz elegancko prawe kolano do dołu. Dość intensywnie powinno tutaj pociągnąć w odcinku lędźwiowo-krzyżowym. Być może w pośladku. Oddychamy. Dobra, wracamy. Zmieniamy sobie strony. Tak samo na zewnętrzną część, lewa stopa. Do, odkładamy, dociskamy. Oddychamy głęboko, czekamy aż puści. Oczywiście jest szansa, że nie puści do końca, zwłaszcza jeżeli jesteście naprawdę pospinani w tym odcinku. Wracamy i łapiecie sobie po prostu za stopy, siedząc na pośladkach, siedzicie sobie wygodnie, stopy idą do góry tutaj palcami, łapiecie sobie za te stopy i chcecie wyciągnąć plecy raz na jedną stronę, raz na drugą. Tak jakbyście chcieli łopatkami dojść do ściany za wami, czyli mocno zaokrąglone plecy i raz jedna strona, raz druga. Raz jedna, raz druga. Oczywiście łokcie są luźno. I teraz jeszcze raz przechodzimy do pozycji krowy i kota. To jest, wydaje się, banalna pozycja, palce oczywiście rozczapiżone i wchodzimy. Wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy i wydech, druga. I wdech, i wydech. Dobra, jeszcze raz pozycja szczeniaka. Zostańmy chwilę w tej pozycji, czoło jest nad matą. Puszczamy stopy luźno, całe przedramiona na macie, pośladki są nad kolanami. Oddychamy głęboko. I z wydechem znowu pracujemy brzuchem. Wdech, opadamy. I wydech, pracujemy brzuchem. Wtedy bardziej zdecydowanie nam się szybciej rozerwą tutaj obręcze barkowe. Ja jestem zwolennikiem, tak jak mówię, takiego dość efektywnego podejścia, bo mam mało czasu wolnego, więc wolę krótko, zwięźle i na temat, ale są osoby, które lubią po prostu sobie posiedzieć w takich pozycjach. Jak macie na to czas i możliwości, to pewnie jak najbardziej też lubię, jak mam czas, to lubię. Wychodzimy do pozycji dziecka. O, wywijamy znowu ręce wewnętrzną stroną w stronę sufitu. Chwilę oddechu w tym.
Jeżeli jesteście bardziej mobilni, bardziej rozciągnięci, to oczywiście możecie zrobić wersję tutaj pośladkami na, na macie bezpośrednio, stopy są na zewnątrz. Ja mam dość dużo napięcia w obręczach barkowych, wracamy. W obręczach barkowych, ale też tutaj w kapturach i karku, więc pokazuję. Siadamy sobie wygodnie, tak żeby nam tutaj nic nie przeszkadzało. Może być na stopach, jeżeli macie nierozciągnięte, to możecie siedzieć w, po turecku po prostu i tak. Dociskamy, łapiemy prawą ręką, łapiemy za lewą stronę czaszki, dociskamy prawe ucho do prawego barku, wyciągamy tutaj lewą stronę szyi. Oddychamy. Pochylamy podbródek. Cały czas dociskamy. Dociskamy mocniej. Dobra. Odchylamy głowę do tyłu, cały czas delikatnie dociskając. Dobra. Wracamy druga. Chwilę w tym docisnąć, osiąść. Jest źle. Pochylamy podbródek. Dobrze, że to, dobrze, że wpadłam na ten pomysł, żeby w tej przerwie dzisiaj to zrobić, bo tu jest tragedia. <laughs> Odchylamy, odchylamy, odchylamy. Mhm. Podwinięta cały czas miednica. I teraz obie ręce dociskamy głowę do siebie. Znaczy, przepraszam, podbródek do klatki piersiowej, o to chodziło. Łokcie są cały czas szeroko. Napieracie głową na ręce, rękoma na głowę. Oddychacie. I uwaga, podbródek idzie na prawo. No, mały Armagedon się tu zrobił. Druga strona. Dobra, i teraz przechodzimy do szerokiego rozkroku, troszeczkę puścimy boczki. Jak myślicie, że boczki nie mają wpływu na to, czy bolą Was lędźwia, no to mają. Yy, I teraz tak, jak jesteście w tym rozkroku, to dobrze by było zrobić to tak trochę E, na lenia, <laughs> czyli opieramy sobie tutaj łokieć o udo, opieracie sobie głowę, dobra? Dla, dla ułatwienia sytuacji. Ta ręka druga idzie nad, opieracie się tutaj wygodnie, tak żeby tylko się nie zapierać tutaj w tym barku, a tą ręką mocno się wyciągacie, czyli tu macie luźniutko. Oczywiście, jeżeli jesteście bardziej zaawansowani i potraficie tutaj trzymać, to też tak można oczywiście. I wyciągamy mocno te boczki, mocno. Tu musi pójść to otwarcie, o, sami sobie rozrywacie po prostu mięśnie. Pochylamy. I teraz tak, zastanawiam, znaczy fascynujące zjawisko, jeśli chodzi o tę pozycję, jest takie, że oczywiście idziecie na tyle, na ile możecie. Jeżeli macie ręce w tej samej płaszczyźnie, to wyciągniecie pięknie tutaj stricte tę taśmę zewnętrzną, boczną. Jeżeli pochylicie się, poczujecie łopatkę, ale też obszar pleców. Jak się odchylicie, poczujecie klatkę, być może brzuch, w zależności od tego, kto co ma bardziej spięte. Wracamy, lecimy druga strona. Odchylamy, oddychamy. Każdy niech po prostu przetrawi troszeczkę tutaj tę pozycję, bo ona nie jest prosta, a zwłaszcza jak się jeszcze jest pospinanym, to, to tu różne rzeczy się dzieją. Ojeju. Dobra, wracamy. Jeszcze raz, odkładamy się na plecy. I teraz, jak leżycie na tych plecach, no ja się trochę przesunę, ręce szeroko, noga jest zgięta, idziecie do boku i próbujecie wyprostować. I teraz odłożyć, na ile dacie radę, na ile możecie. Będzie czuć rozrywanie w pośladku, no oczywiście w tylnej taśmie nogi i tak dalej, ale generalnie sens jest taki, żeby poczuć to w pośladku głównie. Druga strona. Lecimy. O Jezu. No dobrze. Tak, w tych pozycjach może coś strzelać, ale to jest ok. W sensie, no taki jest sens, tak? Dobra. I przekręcamy się, lecimy, słuchajcie, tutaj pozycję kobry, ręce przed sobą na matą, na matę, opuszczacie barki, tak, aktywujecie tylne barki. Możecie być na palcach, żeby zaktywować tylną taśmę efektywniej, szybciej jest. Dobra, odkładamy się na plec, znaczy na brzuchu, przepraszam, twarzą do maty. I teraz próbujecie obie ręce nad y, tutaj płaszczyzną głowy obrócić, połączyć ze sobą palcami i wrócić, wyprostować, tak? Muszę troszeczkę lepiej odległość następnym razem mierzyć. Dobra.
Rozruszać to, rozruszać barki. I teraz będzie hardcore, ale efektywny. Mianowicie ręce szeroko, na wysokości mniej więcej barków. Próbujemy lewą stopą dotknąć do prawej ręki. Próbujemy, tak? Bo to chodzi o samą próbę. Prawą do lewej, tak? Pomoże to troszeczkę otworzyć biodro. I druga. Dobra. Przekręcamy się z powrotem na plecy. I teraz uwaga, kolana do siebie. Przyciągamy, wyciągamy pośladki. Czyli to jest takie uczucie, kiedy o, dociskamy i teraz delikatnie raz na lewo, raz na prawo. I ponieważ bardzo ważne jest to, żeby w naszym tym kręgosłupie dość intensywnie najpierw puścić w ogóle napięcie z tylnej taśmy, więc łapiemy sobie za stopy, próbujemy wyprostować nogę. To nie chodzi o to, żeby zrobić przeprost, tylko chodzi o to, żeby wyciągnąć ten mięsień, tak, żeby było czuć, że tutaj się coś już rozrywa, albo to dwugłowe, albo to łydka. Ostatni. Dobra. I jeszcze raz. Lewa noga zgięta, prawa stopa idzie na zewnętrzną część lewego uda. Przekręcamy się, dociskamy, chwilę oddychamy. I powoli wracamy. Zmieniamy sobie stronę. Ćwiczenie, które było na brzuchu pokazywane, czyli jak sięgałam jedną stopą do przeciwległej ręki. Ono jest dość zaawansowane, ale ono świetnie umożliwia gdzieś tam stopniowe otwieranie biodra. Jeżeli nie doszliście oczywiście do dłoni, no to pracujemy nad tym sukcesywnie, tak? Próbujemy, przyciągamy. Dobra, i teraz tak, siadamy sobie jeszcze raz w tej pozycji, żeby nam było wygodnie. I teraz chcemy prosta rzecz, złączyć ze sobą ręce. Możecie odłożyć głowę nawet na, na matę czołem, jeżeli Wam tak wygodnie. Natomiast tutaj te ręce bez przeprostów w łokciach, to jest bardzo ważne, wychodzą do góry w ten sposób. O, pięknie. O, ale postrzelało. Trzymamy, trzymamy, trzymamy.
Dobra, wracamy. I jeszcze raz. Ważny jest luz w łokciach. Jeśli zrobicie przeprost, to praktycznie całe napięcie wejdzie w łokieć. Dlatego bardzo uważajcie, żeby tych przeprostów w ogóle podczas treningów nie robić i nawet jak robicie treningi siłowe, ja apeluję bardzo mocno, zwracajcie uwagę na to, czy robicie przeprosty w łokciach, czy w kolanach, bo generalnie wtedy ćwiczenie jest trochę bez sensu. Jeszcze raz, odchylamy głowę tutaj do tyłu, raz na jedną stronę, wyciągamy tutaj przednią stronę szyi, czy to lewą, czy to prawą. I druga. Jeszcze raz. Delikatnie wchodzimy w boczną taśmę, czyli bardziej pochylamy do uchem, do barku. Teraz druga. I tutaj, słuchajcie, naprawdę trzeba włożyć w to wysiłek, czyli to nie jest tak, że o, głowa mi opadła i ja nic nie czuję, bo to jest najczęstszy jakiś taki feedback, że bo ja to nic nie czuję. Poczujesz, jak dobrze zrobisz, czyli wyciągamy tę taśmę. Tu musi pójść takie uczucie, że ten mięsień jest właśnie rozrywany. Trzymamy. Dobra. Dociskamy głowę do dołu. Jeszcze raz. I teraz podbródek na prawo. Podwinąć miednicę, w sensie tutaj zaaktywować brzuch. Druga. Dobra. Możecie zrobić bardzo proste ćwiczenie. Lewa ręka idzie przy lewym biodrze, prawa ręka idzie w tej samej płaszczyźnie, w której jest lewa. Tutaj barku nie napinamy, puszczamy luźno, wyciągamy prawą tutaj taśmę mięśni, druga. Wyciągnąć to porządnie. Dobra. I tyle. No, taki sprawny zestaw. Muszę Wam powiedzieć, że ja jestem też po treningu siłowym, więc też trochę byłam spięta, pospinana. Cześć, cześć, cześć. No, dziękuję za piękne komentarze. Wzruszyłam się.